Witajcie, mamy niedzielę, końcówka kwietnia, 28. Chciałem pokazać, co mróz wyczynił. Tu jest sadzonka magnolii. Mam nadzieję, że odbije. Było minus 5 u nas, taki przymrozek. Spójrzcie na orzecha. Nie wiem, jak on się uratuje, ale chodzę po terenie i orzechy wszystkie tak wyglądają. Jeszcze pokażę sadzonką winorośli, co się zrobiło. Owoców w tym roku nie przewiduję. No, tak wygląda. <clears throat> Wiśni byłoby w tym roku bardzo dużo. Może coś się z tego jeszcze uratuje, nie wiem. Ogólnie wiśnia jest taka zimnolubna, ale przymrozki swoje robią. <clears throat> Tutaj mamy czarne owoce. No, z jabłek. Te, które później zaczęły kwitnąć, może coś z nich będzie. No ale orzech wygląda jak martwy. No, paskudna sytuacja. Jadę do lasu, tam jeszcze coś nie coś poopowiadam. No, postanowiłem, drodzy, <clears throat> pojechać do lasu na Krępnicę, czy do Krępnicy. Troszkę poopowiadam, co mi leży na sercu. Temperatura dzisiaj bardzo wysoka, auto pokazywało 23,5 stopnia, ale to się zderzak nagrzał, czy tam gdzie jest termometr. I dlatego tak, w tej chwili widzę 17,5, godzina 10:15. Myślę, że jeszcze będzie więcej. Wczoraj temperatura doszła do 20 bodajże 4. <clears throat> Jak na końcówkę kwietnia to dosyć ciepło.
Dlaczego te przymrozki tak zniszczyły sady w Polsce? Rozmawiałem z rolnikami na terenie, tam gdzie jestem listonoszem, donoszę do nich listy i od czasu do czasu tam parę słów się zamieni. Wegetacja rzepaku, który właśnie tu dookoła widzicie, jakby rozpoczęła się o 4 tygodnie za szybko. No tak mi donosili rolnicy, 4 tygodnie. Sobie wyobrażacie, to jest miesiąc za szybko, więc już początek marca był tak ciepły, że wszystko ruszyło z kopyta, a później jakby wróciło do normy. Nie uważam, że to wybryk natury. Mamy już wiele dowodów, że to, co rządy robią, nazywa się to geoinżynieria. Wygląda to na specjalny zabieg, <clears throat> gdzie klimat ocieplili, przygrzali. Widać to na niebie, jak oni działają. Nie są to żadne teorie spiskowe. Kiedyś <clears throat> można było powiedzieć o takich rzeczach, że to są <clears throat> teorie, ale coraz więcej tych teorii zaczyna stawać się naszą jakby rzeczywistością i w normalnych, publicznych mediach zaczyna się mówić, że coś jest nie tak z tą przyrodą. Ingerencja człowieka w przyrodę następuje i efekty mamy widoczne. Nawet nie chcę prorokować, jakie będą ceny owoców, truskawek, jakie będą ceny rzeczy, które u nas rosną, śliwek chociażby, czy innych. No, wspomnę o jabłkach. Widzieliśmy, że sadownicy próbowali ratować swoje drzewka, ogrzewali ogniskami, czy na ciągnikach ciągnęli jakieś opalacze i próbowali ingerować, by ocieplić troszkę te owoce. Może się okazać, że kilogram truskawek w tym roku może kosztować 30 zł. Zobaczymy, czy tak się stanie. Dla mnie jawny zabieg, zemsta za protesty rolnicze, no i też regulacja cen. Będzie mniej, a drożej.
No, niektórzy mówią o głodzie, który ma wystąpić, ale to nie są ani biblijne proroctwa. Wszystko to jest takie sztuczne, takie naciągane przez człowieka, takie... Nawet nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo szkoda po prostu strzępić języka. Więc sami widzicie, co dookoła się dzieje. Świadomość ludzi coraz bardziej wzrasta. W sklepach także mamy towar zatruty, woda zatruta, wszystko zatrute. Tak to wygląda, jakby ktoś walczył ze zwykłymi ludźmi. Jakby chcieli nam przerzedzić stado. Zmarł mi niedawno szwagier, 51 lat, miał rozległy udar. Też się nie będę wypowiadał na ten temat. Coraz więcej w ostatnim czasie mamy takich rzeczy. Myślący wiedzą, co się dzieje. No dlatego trzeba szukać jakichś rozwiązań, jakiejś alternatywy, żeby nie dać się po prostu zabić. Roznoszę mnóstwo, bardzo dużą ilość wezwań do wojska z WKR-u. Także to też taki mały apel do młodych. Nie dajcie się zabić, nie stańcie się mięsem armatnim w gierkach, jakie sobie organizują. Nie wiem, czy to jest taki mój apel. No każdy wie, co robi. Proszę o rozwagę, proszę o świadomość, żebyście się zastanowili nad swoim życiem, nad tym, co się dookoła was dzieje. 2024 rok ma być takim rokiem jakiegoś resetu. No niestety <laughs> to też jakaś tam teoria, ale okazuje się, że jakże trafna. To się wszystko dookoła nas zmienia. No i zobaczymy, jakie będzie lato. Coś tam przewidują na czerwiec, na lipiec.
Dlatego ja staram się jakby na moim internetowym kanale nie poruszać pewnych tematów. Mój kanał ma być poświęcony ogrodowi, grzybom, przyrodzie, tym, co lubimy najbardziej. Na innych kanałach, moi drodzy, widzicie różne rzeczy, obserwujcie to, słuchajcie. To nic z powietrza się nie bierze. Także na tym chyba zakończę te dywagacje o tym, co się dookoła dzieje. Najważniejsze, byście, drodzy, obserwowali, dbali o swoje zdrowie. Chodźcie do lasów, uprawiajcie swój ogródek. Komuś to też się za bardzo ostatnio nie spodobało, że niby nasza, no, nie moja, ale ta europejska Unia pragnie doprowadzić do sytuacji, że sianie marchewki, pietruszki czy pomidorków ma być zakazane. To taka walka chyba z Bogiem, bo to od założenia świata było dla ludzi dane jako pewien rodzaj satysfakcji, że coś gdzieś tam rośnie w małym ogródku czy na jakiejś tam działce. Ludzie się z tego cieszą. Widzimy, co sprzedają w naszych drogich supermarketach. Pomidora to unikam jak ognia. W ogóle tego nie kupuję, nie da rady tego jeść, nie ma to smaku. A i inne rzeczy też, ich jakość coraz bardziej odbiega od normy. Także człowiek chce troszkę swojego, troszkę soczystego, trochę tej esencji, tego smaku mieć w swoich właśnie warzywkach, bez żadnych herbicydów, Roundupu czy Roundupu i bez innych rzeczy. Także drodzy, miejcie się dobrze. Za moment dojadę do Krępnicy. Przy okazji macie okazję zobaczyć całą drogę do tej Krępnicy. Jeszcze mi zostało z 5 minut, na razie przerwę i zobaczymy na miejscu w lesie, co się tam dzieje. To na razie. No i już jesteśmy bliziutko. No tak niewygodnie mi się nagrywało. Muszę jakiś dokupić sprzęt do samochodu, to coś z auta. Jak się mi przypomnie, to poopowiadam. Wracając do Krępnicy, o właśnie dojeżdżamy. Zobaczymy, czy ludzie Na spacerki się udali. Dwa samochody. O, żadnego samochodu. Powiem, że miło mi. Nie będę miał konkurencji. Zajeżdżam tu, gdzie zawsze lubię stawać. O! I temperaturka 17 stopni. Jak to mówią, komu w drogę, temu w las. I pędzimy do lasu. Zobaczymy, jak sobie przyroda <laughs> poradziła z przymrozkami, ale patrząc po zieleni i po drzewach, wygląda wszystko w normie. No, przy wejściu do lasu rozejrzymy się troszkę dookoła. Słoneczko na horyzoncie, niebo dzisiaj w miarę czysto się prezentuje. No i niestety trochę wyprzedziłem, powiedziałem, że przyroda w lesie sobie daje radę, ale spójrzcie, spójrzcie na to. O, także to są efekty działania mrozu. Te drzewo sobie nie poradziło, tu kolejne mamy to samo. Liście pomarznięte, drzewo nie odbija. Tu jest to samo. Także tak przymrozki zadziałały. No i tu widzę na horyzoncie też te drzewka sobie nie dały radę. Nie dały sobie rady. Zobaczymy później, jak to poodbija, czy te drzewa całkowicie uschną, czy sobie dadzą radę. Będę to obserwował. I tutaj mamy to samo. Wszystko efekty działania mrozu. O. Zostały drzewa oszukane. I tu mamy to samo. Także wiele drzew niestety. Tutaj mamy dęba. Dąb sobie też nie poradził, też sobie wcześnie zaczął wypuszczać pąki i to wszystko pomarzło. Zobaczymy, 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 jak ta przyroda odbije te dziwne zachowanie się na przełomie marca, kwietnia. Dobra, wchodzimy do lasu. Dziś taka sucha pogoda jest.
No, wszystko wygląda, powiedzmy, że normalnie. Dobra, zgłoszę się za jakiś czas. Jakieś 15-20 minut sobie maszeruję. Niebo piękne dzisiaj mamy. I z obserwacji zauważyłem, że brzozy sobie po prostu radzą. Jak spojrzymy sobie dookoła to wszystko zielone, takie drzewka, nawet tam w oddali trochę większe. Tu jest też brzuska. Brzozy sobie poradziły z tym zimnem albo nie dały się oszukać. Wystartowały z wegetacją w odpowiednim momencie. Chyba że im ten mróz nie za bardzo przeszkadzał. No i tu właśnie mnóstwo brzózek jest. I powiem szczerze, wszystkie mają ładne liście. Ściółka, no wiór. Wszystko jest tak suche. Nie wiem, czy to zapowiedź takiego bardzo suchego roku będzie. Zobaczymy, jak będzie z grzybami. Myślę, że od czasu do czasu, jak popada, to i grzyby będziemy mieli. No, idziemy tutaj. Zaglądam w te moje miejsca, gdzie lubię chodzić w lecie. Bardziej na jesień. Zobaczymy, co ten rok nam przyniesie. Aż ciekawość mnie bierze. W tym roku u mnie ma też jakaś tam zmiana nastąpić. Na razie nie mówię co, ale ogródka i mojej szklarni nie uprawiam z pewnych względów i liczę, że się coś zmieni. Zobaczymy, co los wyklaruje. O, tutaj jakieś mamy ptaszek jakiś został zjedzony chyba. O, idziemy jeszcze w takie miejsce, gdzie są liściaste drzewka. Zobaczę właśnie, jak tam to przebiegło.
Te przymarzanie po prostu. No i powoli będę kończył, żeby nie przynudzać. Jeszcze jakieś shorty by się zdało nakręcić, bo przez okres zimowy no nie miałem o czym dawać filmów, więc nie dawałem. Teraz się troszkę ciekawsze rzeczy zaczną dziać, to będziemy te filmy robić. Oj, przybrałem pajęczynę na twarz. O, i tutaj mamy liściaste drzewa. O, pąki dopiero się tutaj pokazują. A tu wygląda, jakby zmarzło drzewko. O, nie lubię tego widoku. Ten grzyb to jest paskudna rzecz. Ale myślę, że ten suchy rok to pomoże trochę takim drzewom. No tu wygląda, że jest ok. Pąki wszystkie dopiero teraz wychodzą. W większości drzew, ale niektóre takie mają przymarznięte, jak chociażby tutaj. O, tu widać, że coś się zadziało. No, tak samo tutaj, też poschnięte. Co któreś drzewo się dało oszukać, a co któreś dopiero wypuszcza świeże pąki. No to jest takie miejsce tutaj, gdzie lubią sobie prawdziweczki rosnąć. Dużo ich nie było, ale zawsze coś się tutaj pokazywało. Ale naprawdę, uwierzcie mi, tak sucho jeszcze nie widziałem jak dzisiaj. Dobra, no to będę wracał. Tam już z dobry kilometr poszedłem w głąb lasu. Będę wracał, może jeszcze do Dobrej pojadę, zobaczymy jak tam się to prezentuje. I do zobaczenia.